Haniu, do Ciebie pytanie, jeśli chodzi o alty. Sytuacja wygląda tak, że obecnie są raczej bardzo rzadko wykorzystywane i szczerze mówiąc przez świeżaków. No i pytanie, no bo jeśli alty mogłyby być, a z pewnością mogą być yy, dobrym systemem do utrzymania ciekawości rozgrywki, tworzenia właśnie alternatywnych postaci, to dlaczego jest to w tym momencie zrzucone na boczny tor? W szczególności, że Drygu dosyć niedawno mówił na Discordzie, że mamy z tym problem co do za dostarczania nam kontentu endgame'owego na bieżąco, tak żeby ten gameplay rzeczywiście był nawet dla tych najbardziej tryhardowych graczy.
No oczywiście jesteśmy świadomi, że te alty się już trochę zestarzały i nie oferują y, graczom takich wzmocnień, jakie by oczekiwali od tego, żeby one w ogóle były dla nich atrakcyjne. Ale teraz chcemy się skupić przede wszystkim na tym, żeby ukończyć ten, te wszystkie plany, które mamy w ramach bieżącej roadmapy i wolimy to zrobić, niż dopychać sobie jeszcze takie rzeczy jak właśnie alty. Ale prawdopodobnie będziemy brali ten temat pod uwagę jako jeden z możliwych, żeby się pojawił w następnej roadmapie. I jeśli faktycznie jest to takie, takie potrzebne, i tutaj pytanie też trochę do graczy, że oni by naprawdę by chcieli, żeby ten temat się pojawił w ramach roadmapy, to na pewno weźmiemy to pod uwagę.
W takim razie jeszcze uzupełniając, jak wygląda sytuacja z tym, co w ogóle mogłoby być brane pod uwagę? Tak naprawdę ja tutaj obstawiam kilka rzeczy, ale jestem ciekawy, czy może coś jeszcze od was takiego z ciekawych opcji może się pojawić.
W ramach alta, no to najbardziej oczywiste, czego tutaj nie ma, czyli wszystkie boosty do psycho, których teraz brakuje, bo to driffy są przede wszystkim wyznacznikiem rozwoju postaci aktualnie.
Okej. A jeśli chodzi o na przykład przekazywanie sobie przedmiotów z mainów, czy to w ogóle ma jakikolwiek sens z waszej perspektywy?
No to jest troszkę ryzykowny temat, ponieważ przekazywanie sobie przedmiotów z innych postaci, no jednak zmniejszy trochę potrzebę, żeby te przedmioty kupować z rynku. Nie wykluczamy tego, chociaż raczej nie mamy takich planów na ten moment, żeby to była jedna ze składowych przyszłego alta.
Okej. Dziękuję bardzo.